Siemaneczko, siemaneczko, moi drodzy, witam w dzisiejszym odcineczku. I tak, na początek otworzę sobie tutaj nie siodlarnię, tylko otwieramy hotelozę, pokoje i musimy wrzucić jakieś tutaj biurko nam przyszło. No ale gdzie go położyć na czas świąteczny, więc położymy go tutaj. Dodatkowo tutaj są o takie oto i siup. No i co, kładziemy. Jeszcze muszę do tego przynieść takie coś. Patrzcie w ogóle, jakie tutaj są zaspy, nie? Patrzcie, jakie tu się śnieg topnieje. Nie, i po prostu takie zaspy są wielkie. No to ma z pół metra do góry. Aż gdzieś tutaj podobno gięło krokwie. Takie ciężkie, oby się nam stajnia nie zawaliła. Haha. Bo będzie afera. Święta są, więc chyba dzisiaj czas będzie jeszcze to podłączyć. Wezmę tam mam przedłużkę. Już wszystko jest przygotowane już, nie? Poubierane, tylko teraz tylko tu i tu jest gniazdko, tylko ciachniemy na sam koniec i podłączymy. Ale pierwsze co musimy zrobić. Pierwsze co zrobimy, to idziemy po konia, który mnie wkurzył. A jak wkurzył mnie, to tylko jeden. To znaczy Willy Wonka się nazywa, który mnie zdenerwował wczoraj. Wiecie co mi zrobił? Moi drodzy? Nie dość, że mnie ugryzł w rękę, to jeszcze później mi chciał kopa zasadzić. I stwierdziłem, że o, pora na ciebie, koniku, abyś w końcu nabrał pokory i żebyśmy cię troszeczkę nauczyli, jak się żyje. Dobra, weźmiemy trochę rzeczy i widzimy się zaraz na pastwisku. Dobra, powiem wam, jak to było. A mianowicie, no to tak, no to rano sobie poszedłem do <laughs> Williego. Nie, no i jak zwykle tam puszczam konie. Puściłem najpierw Bellę, a ten się bardzo złości, że musi czekać, że wszystkie konie wyszły i ugryzł mnie tutaj w ramię, nie? No to ja mu odruchowo po prostu ciach pstrykacza w nos, a ten się odwrócił i z tylnych nóg we mnie łobudu, łobudu w te drzwi. Ja sobie myślę, no nieźle mały, chyba pora się za ciebie wziąć, bo jak wiecie, albo i nie wiecie, my jesteśmy tego zdania, że Koniki małe muszą przejść takie podstawowe przyuczanie typu kopyta, czyszczenie, odczulenie, a później tylko tam ich, w sumie tym się zajmujemy, takie obycie lekkie z człowiekiem, ale raczej nie lubimy się nimi zajmować z tego względu, że lepiej się zająć miesiąc czy tam 2 miesiące, jak już ma 2 lata, czy tam rok, półtora roku, 2, jak już kuma wszystko, pokazać mu, o co chodzi, nie? Niż uczyć od dziecka. Często można mu nabawić się jakichś tam złych zachowań, które będą dużo gorsze i to tak naprawdę będzie dużo w późniejszym czasie gorsze, niż jakbyśmy właśnie uczyli go tak od początku, tylko się zająć na poważnie nim, poświęcić uwagę i wtedy jest wszystko gitara. Co więcej. No i dobra, nagrywa się spoko. No i wtedy poświęcamy ten krótki czas po prostu koniu i raczej nie nauczymy go złych zachowań, a dodatkowo on już jest starszy, więc jest nam dużo łatwiej, bo on szybciej czai. A wiem, że można robić od początku, jest to trochę lepsze, tak? Bo powoli, powoli, jednakże u nas jest to po prostu niemożliwe tak naprawdę nauczyć konia od początku wszystkiego, bo mamy dużo ludzi, co u nas jeździ, tak, szkółkę. Nie wszyscy wiedzą, o co chodzi z końmi. I po prostu koniec końców często to wychodzi, że jest dużo gorzej, nie, nauczony koń w takim systemie, niż jakbyśmy po prostu zajmie się osoba, co się na tym zna, zrobi tego konia szybciutko. Dobra, ja muszę założyć kamerę na głowę i pójść po Williama, który tutaj ucieka przede mną z mamusią. Willy, Willy, chodź. Ciebie, Bella, też trzeba się za ciebie trochę wziąć będzie kiedyś, ale chodźcie, chodźcie. No, Walentyna, ty. A jako że twój chłopak był niedobry, to on idzie dzisiaj do nauki. Hop.
Tak jest, kantarek znamy, wiemy co to jest. Bella, ty tutaj nie przeszkadzaj koledze. Przy okazji mu troszeczkę kopytka podetnę, żeby już był załatwiony cały. Na kantarku one potrafią chodzić. To są nauczone tego, to są takie podstawy. To takie rzeczy potrafią, żeby tam, no one są w miarę odczulone na wszystko, nie? Ale muszę tutaj, zobaczymy jak będzie dawał kopyta. No. Bandyta drugi go zaczepia. Ach, nie bić się tu przy mnie. Tak, wojnę robicie sobie. <clears throat> Wojnę sobie robicie przy mnie. Tak nie wolno. Chodź. Podgryzanie po nóżkach. To jest najlepsza frajda, jaka może być, no. Dobra. Chodź, chodź, chodź. Jak uczymy chodzić małego konia? No najlepiej cały czas trzymamy, trzymamy, trzymamy. Koń idzie, odpuszczamy. I znowu napięcie takie trzeba. Koń idzie, puszczamy, żeby wiedział o tym, że no po prostu, że ma tak chodzić. Dzisiaj nie będziemy tego tłumaczyć, dlaczego tak jest. Co, pójdziemy sobie gdzieś tutaj na rożek. Pewnie wszyscy by chcieli wszystko widzieć, jak to się będzie odbywało. Więc możemy sobie tutaj ustawić kamerę. O, super. I sobie podejdziemy. Tak, o. O. Tylko czy ta belka wytrzyma to? A, musi. Nie zawiązuję tego wszystkiego zbyt mocno. W razie czego, żeby się nie wystraszył. Hop. Koszulka. Nie przywiązuje się mocno, tylko ma być przełożony. Sobie go wyczyścimy. Willy, lubisz być czyszczony? Czyszczenie to podstawa, nie? To lubisz być czyszczony.
No jak widzicie, tutaj przy czyszczeniu jest grzeczny. One są czyszczone w lato nawet przez dzieciaczki. Więc to nie jest tak, że są tak zostawione, ale no Willy po prostu musi się obyć na to, że koniki są w hierarchii człowieka, mają troszeczkę nad sobą i muszą się podporządkowywać, bo ja jestem zwolennikiem na przykład wychowywania koni tak, jak one się wychowują w stadzie. I co to znaczy, że tak jak się wychowują w stadzie? No to to jest to, że koń na przykład, jak jest mały źrebak, no to dużo olewają źrebaka, nie? Olewają tego źrebaka, olewają, ale jak on rośnie, to zaczynają te duże konie powoli go utemporowywać, czyli zaczynają go gryźć. Nie ma, że pierwszeństwo ma źrebak, czy tam może się wepchać i nic nie ma, tylko musi być już troszeczkę powoli karany. Dlatego to ja jestem podobnym zwolennikiem. Nie mówię, żeby konia bić czy coś, ale takiego pstrykacza w nochala, jak gryzie, albo takie uderzenie tak bum, leciutkie, nie, żeby wiedział, że nie może. Jednakże jak się bije tutaj po pysku, to to nie jest zbyt dobre. Lepiej rozkojarzać konia i bić go. Widzicie, tutaj moja noga jest na dole, nie? Lepiej go gdzieś walnąć w... Jak chce was ugryźć, to lepiej go kopnąć w nogę czy gdzieś indziej, żeby nie miał tego nawyku, że łapie. Wy się odwracacie, nie? Wy się odwracacie, on głowę zawiera i jeszcze mocniej was gryzie, nie? Bo on się wystraszy. Więc żeby nie miał tego nawyku, o widzicie, że tak odrywa głowę, bo to jest zły nawyk u koni, tego lepiej nie robić. Nie mówię, żeby bić te konie, nie? Najlepszym sposobem dla konia, żeby miał do was dużo szacunku, co jest, no po prostu, żeby się pobiegał sobie. Jak se pobiega, to przeważnie mu się odechce wygłupów i się uspokaja. Wiadomo, że jeden raz to może nie dać, ale już jak tydzień czasu go będziecie systematycznie wdrażać, męczyć, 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 nie? To będzie dużo lepiej. A no i teraz oczywiście, żeby nie było, no to nie mówię o jakimś męczeniu, jakimś takim wielkim męczeniu tego konia, tylko lekkim, nie? Wdrażaniu w trening, można to by powiedzieć bardziej niż Niż takie męczenie, o którym wy możecie sobie myśleć, no bo możecie temu koniowi takim zmęczeniem zrobić jeszcze większą krzywdę niż tym biciem. Więc tutaj też nie popadajmy w skrajności, dobra? Co więcej, ja go tutaj jeszcze poczyszczę, bo <laughs> Willy się denerwuje, bo obok mi się bije szafir z księciuniem, a on pewnie by też chciał się z nimi pobawić. Dlaczego u nas źrebaki w ogóle chodzą z dużymi końmi? Dlatego, że mamy stado starsze. Konie mamy raczej grzeczne, spokojne, które potrafią... Nie ma takiego konia, że tego źrebaka nam zabije czy coś takiego. Te konie są grzeczne, więc nie musimy się o to martwić. Dobra, Willy, spokój. Jeszcze 5 minut wytrzymasz. O, jak dębują dwa. No, Willy, Willy, stój, stój, stój. O! Ty, uciekaj z kadru. Uciekać. Uciekać od nas. Ojejku. Dobra, czyścimy kopyta i zobaczymy, jak to będzie dalej. Najwyżej zrobimy jakieś cięcia, nie cięcia i to wszystko. Jak to wygląda? Ładnie to wygląda, widać. Widać większość rzeczy do tyłu. To co? Nóżka, nie szafirek, tylko William. Nóżka, nóżka, nóżka. Superowo. Kładziemy się. Łap równowagę i lecisz. Super koniu. Tylnia. Hop. Stój, stój, stój. Równowaga, równowaga, równowaga. No równowagę masz lekko zachwianą, ale dobra. Ciach. Nóżka. Pięknie. Nóżka. O. Jak widzicie, jest spoko koń. I teraz tak. Szczypce i spróbujemy przyciąć, tylko żebym to widział dobrze, jak to trzeba przyciąć. Siup.
Czekaj, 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 Willy. William. Co, Walentynka? Przyszła mamusia do niego zobaczyć, co się dzieje. Chcecie zobaczyć, jak wygląda kopyto Williego? To wam mogę pokazać. Co, Walentyna, co? I hopa. Muszę patrzeć, co ta Walentyna chce. Tutaj musimy ściągnąć troszeczkę, bo Willy, nie przygryzaj, nie przygryzaj. Pokaż tą nóżkę swoją. No, korekta lekka by się przydała. Tutaj, o. Tutaj. Dobra. Dlaczego robimy taką korektę? Bo muszę od raz w tygodniu tak, nie wiem, czy to było widać, ale bardzo minimalnie musimy przycinać Williemu te kopytka, bo po prostu źle mu rosną. Spowodowane to było pewnie jakimiś tam brakami. Tam jest wojna cały czas. Koniki sobie przeszły. Księciuniu z Garym się tutaj bije. Mam nadzieję, że to było wszystko dobrze widać. Willy pewnie się wczoraj denerwował, tak? Gdzie jesteś nawet grzeczny. Jak na źrebaka ocencie, czy są grzeczne, czy nie. Chwila przerwy, bo Gary nam nie daje spokoju. Ja wam pokażę tylko, jak puszczam Williego. On sobie pójdzie jeść pewnie mleczko. I chwila przerwy, dopóki Gary nie przestanie szczekać.